Jeżeli chodzi o takie ogólne wydatki klubu, to wyglądało to w lutym w ten sposób. Cały czas kolejne osoby do klubu dołączają, więc super. I oczywiście były dwa główne wydarzenia, czyli turnieje klubowe w siedzibie klubu i do tego ogromny, poważny turniej Arche. Więc tak, mieliśmy rajdy po kategorie. Tutaj, tak jak widzicie, dużo siana poszło na puzzle, na nagrody. To nie jest tak, że kupiłem jakieś puzzle ze złota czy coś takiego. Po prostu zamówiłem puzzle z logiem klubu, więc jest ten herb klubowy w formie puzli, w pudełku eleganckim, też z logiem klubu. Bardzo fajna nagroda, uważam, szczególnie na klubowe turnieje. I tych puzli jest kilkadziesiąt, więc to część poszło na ten turniej, a będą też na kolejne turnieje, więc ten wydatek się na wiele tych rajdów po kategorie rozłoży, także jest ok w mojej ocenie. No i Arche Chess Open to pierwszy poważny ośmiodniowy festiwal szachowy zorganizowany przez Cebularza. Do tej pory robiliśmy tylko turnieje weekendowe. Turnieje weekendowe są świetne dla początkujących. Jeżeli ktoś szachami zajmuje się tak czysto hobbystycznie, niepoważnie, no to fajnie gdzieś tam sobie na sobotę pojechać, zagrać, nie wiem, w niedzielę dane miasto pozwiedzać, albo zagrać sobie sobota i niedziela. Na przykład w piątek po pracy przyjeżdżasz, sobota, niedziela grasz, wracasz na wieczór, jest w porządku. Jeżeli chodzi o tego typu turnieje, to jest pewne ograniczenie, bo na takich weekendowych turniejach zdobędziesz maksymalnie drugą kategorię szachową. Dla tych, co nie ogarniają, jest, jeżeli nie grałeś nigdy na turnieju, to masz BK, czyli bez kategorii. Później jest piąta kategoria, czwarta kategoria, trzecia kategoria, druga kategoria. I te turnieje mieszczą się w 2 dni. Ale już jeżeli chodzi o pierwszą kategorię, tytuł kandydata na mistrza, czy później tytuły arcymistrza, mistrza międzynarodowego, te międzynarodowe, no to tutaj już trzeba grać poważne turnieje, które trwają minimum tydzień. No, na chama można taki turniej upchnąć w 5 dni, ale to rzadko się udaje. Dlaczego? Ponieważ żeby zdobywać pierwszą kategorię i te poważniejsze, no to partia już musi trwać dobre minimum 3 godziny. Jedna partia. Więc jeżeli turniej 9-rundowy upchniemy w 5 dni, no to to jest 6, 7, czasami 8 godzin grania dziennie.
I takie turnieje nie są za fajne. Dlatego, żeby połączyć, zrobić taką synergię, żeby koszty nie były za duże, żeby turniej nie trwał 2 tygodnie, no ale też żeby nie było takiego wariactwa, że dzień w dzień gramy po 8 godzin, no to robi się taką hybrydę, czyli jest na przykład pierwszego dnia jedna partia, kolejnego dnia turnieju dwie partie, później jedna partia, później znowu dwie partie, żeby były takie spokojniejsze dni na ochłonięcie. No i tutaj właśnie turniej w Arche to był pierwszy z tych poważnych turniejów. Niewiele jest takich turniejów w ogóle w Polsce, a na Lubelszczyźnie to tym bardziej, bo takie turnieje są po prostu bardzo trudne w organizacji, bardzo drogie, bardzo mała jest grupa odbiorców, bo kto normalny ma czas i pieniądze, żeby na 8 dni pojechać sobie do Lublina grać w szachy, więc ogółem dlatego tych turniejów jest tak mało, ale są one naprawdę bardzo, bardzo ważne dla rozwoju szachistów i klubu. I co prawda tych norm na kategorie nie padło jakoś wybitnie dużo, ale były to poważne normy. Na pierwszą kategorię, na drugą kategorię i tak dalej. No, było blisko do normy u jednego zawodnika na mistrza międzynarodowego, na IM, ale niestety zawodnik słabą końcówkę turnieju miał i się nie udało. Podsumowanie finansowe tego turnieju będzie. Po prostu niektóre rozliczenia są jeszcze w marcu, dlatego nie dawaliśmy tego w lutym. No bo żeby nie robić bajzlu, po prostu zrobimy rozliczenie w kupie. Natomiast turniej na minus jakieś około 10 tysięcy, tak z grubsza. No plus ja sędziowałem za darmochę, nie? <laughs> Więc normalnie byłoby jeszcze więcej na minus. Główny koszt to grupa A. I dobra, to może powiem Wam w marcu dokładniej, w marcowym podsumowaniu dokładniej co i jak, ale postanowiłem, że przez kolejne kilka lat nie ma sensu robić takie grupy A. Dopiero sens na organizację tego typu turniejów jest, kiedy w cebularzu będziemy mieli, nie wiem, 15-20 zawodników 200 elo, 2200 elo, którzy walczą o tytuły międzynarodowe, ponieważ teraz organizując takie turnieje, to właściwie po prostu dokładamy finansowo, a zawodnicy z obcych klubów z tego korzystają, więc bez sensu. Liczyłem, że uda się to spiąć finansowo, ale się przeliczyłem. No dobra, to jeszcze więcej sobie o tym pomówimy. Tutaj Bartosz Lipiak z Cebularza pierwszą kategorię wbił. Trzecie miejsce w grupie B, także elegancko. Tutaj Miłosz Szpar rywalizował ostro z arcymistrzem z Gruzji. 7,5 obaj ugrali, ale pan Luka Pajchadze miał lepszą punktację pomocniczą. Grupa C, tata i syn. Pierwsze, drugie miejsce, także klasa.
I był też turniej szachów szybkich zgłoszony do FIDE. Tak jak widzicie tutaj zawodników z tytułami międzynarodowymi nawet mieliśmy, także superowo. No i tutaj kolejne fotki z turnieju. Tutaj Miłosz w swojej koszulce, przepyszne leczo. Fajne też puchary zamówiliśmy. Kurczę, no mega mi się podobają. Naprawdę, dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na ten temat, ale te puchary w formie takich dużych drewnianych figur szachowych, mega ładne, ale po pierwsze cholernie ciężkie, po drugie dosyć drogie, bo tak 80 zł sztuka. I też Sokół Millennium, takie wielkie klocki Lego były jako nagroda, także walka była zacięta, szczególnie o te klocki Lego. No dobra, jeżeli chodzi o zajęcia grupowe, które cały czas się odbywają, to rozliczenie lutowe wygląda w ten sposób, więc kurczę, cały czas kolejne osoby dołączają, cały czas jesteśmy coraz bliżej, żeby klub na tych zajęciach nie tracił. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo dużo się nauczyłem, ponieważ ja siedziałem no tylko w branży internetowej. Jeżeli chodzi o nagrywanie na YouTube'a, zajęcia przez internet i tak dalej, to tutaj wszystko wiem, co i jak i dlaczego i po co. Jeżeli natomiast chodzi o działalność na żywo, no to tutaj jestem leszczem totalnym. Naprawdę dużo się musiałem nauczyć i sporo już wiem, coraz lepiej to idzie. Nawet już mamy bardzo fajne grono własnych wychowanków. To przede wszystkim mi się podoba, bo klub działa no, trochę ponad rok, a już mamy swoich wychowanków, na przykład jak są turnieje o piątą, czwartą kategorię w siedzibie klubu, no to to są głównie dzieciaki, które właśnie na zajęciach w Cebularzu się uczą szachów, no prawie że od zera, grają coraz lepiej, także superowo to śmiga i wydaje mi się, że do końca roku to finansowo będzie wyglądało mniej więcej w ten sposób, natomiast od kolejnego roku szkolnego to już będzie zdecydowanie lepiej, bo dużo, dużo błędów właśnie na początku roku szkolnego popełniłem, już na przyszły rok będę wiedział, więc myślę, że to będzie wychodziło stanowczo lepiej. No wiadomo, tutaj jeżeli klub tam na plus będzie wychodził, to będzie na jakieś dodatkowe nagrody, na turnieje, na dodatkowe turnieje i tak dalej. No dobra, to lecimy dalej. Cały czas też odbywają się turnieje internetowe. Wydaje mi się, że Cebularz jest jedynym klubem szachowym w Polsce, który regularnie organizuje turnieje dla członków klubu.
I te turnieje są bezpłatne przez internet. Oczywiście trzeba być członkiem klubu, żeby grać. I są nagrody. Są nagrody za pierwsze, drugie i kurczę, nie pamiętam, siódme albo 13. miejsce. Nagrody rzeczowe do paczkomatu są wysyłane. Także fajnie, bo można powalczyć. Jest też integracja klubowiczów. Uważam, że to jest ogromna wartość dla klubu. I tutaj zdjęcia profilowe zawodników, więc cebularze sobie ustawiają herb cebularza na chess.comie, także super. Tomorobo w ogóle orzełka sobie ustawił, więc też patriotycznie. Więc to są zawodnicy, którzy zajęli miejsca na podium właśnie w lutym. I wiem, że tutaj są różne szkoły na ten temat. Ja podjąłem decyzję, że te turnieje muszą się odbywać w stałym terminie. I ustaliliśmy ten stały termin na ostatni piątek miesiąca. Różne godziny robimy, no bo wiadomo, czasami, no, żeby więcej osób mogło wziąć udział, ale ostatni piątek miesiąca to jest zawsze turniej cebularza, więc zawodnicy wiedzą, czego się spodziewać. Uważam, że utrzymanie takiego stałego terminu to jest ogromna wartość. I jeszcze, jeżeli chodzi o takie sprawy klubowe, to właściwie wszystko. No, mam jeszcze parę innych ogłoszeń, więc tak. Zbliżają się Mistrzostwa Polski Juniorów. Wygląda na to, że Cebularz jako jedyny klub z Lubelszczyzny będzie miał reprezentanta na Mistrzostwach Polski Juniorów do lat 14. Także będziemy trzymali za naszego zawodnika kciuki. Turniej jest w kwietniu. Szykujemy się też na drugą Ligę Juniorów. Też Cebularz jako jedyny klub z województwa lubelskiego w drugiej Lidze Juniorów wystawi drużynę i mam już tę drużynę skompletowaną. Turniej będzie w czerwcu, mamy trenera już ogarniętego, zamówionego, będą treningi też dla reprezentacji, żeby odpowiednio zawodnicy się przygotowali do tego turnieju, więc w czerwcu też będziemy ostro kibicowali w tym turnieju. No i też wreszcie wziąłem się za robotę, jeżeli chodzi o ogarnianie różnych dofinansowań. Złożyłem papiery na pewien projekt turystyczny, no bo w sumie Cebularz ściąga mnóstwo osób na Lubelszczyznę, promujemy lokalne tradycje, między innymi cebularza właśnie, więc myślę, że Stowarzyszenie Szachistów Cebularz Lublin jak najbardziej powinno Jak najbardziej powinno dofinansowanie w tym klimacie dostać. Kurde, tona papierów. Naprawdę, cały segregator wywiozłem papierów do urzędu. No, mam nadzieję, że wszystko jest ok. Czekamy na decyzję i jeżeli decyzja będzie pozytywna, to zrobimy 4 bardzo fajne turnieje w bardzo fajnej cenie i przyciągniemy kolejne kilkaset osób, myślę, na Lubelszczyznę. Złożyłem też projekt w ramach budżetu obywatelskiego. W Lublinie działa to w ten sposób, że każdy mieszkaniec Lublina może taki projekt złożyć. Następnie urzędy sprawdzają, czy tam wszystko jest ok, czy to jest legalne i tak dalej. I następnie odbywa się głosowanie. No i te projekty, które zbiorą najwięcej głosów, to zostają realizowane. Więc złożyłem projekt darmowych treningów szachowych. No i teraz jak to działa? No to nie jest tak, że jak ja złożyłem, to ja będę robił, nie? Tylko ten projekt się składa, jeżeli przejdzie całą procedurę, no to wtedy miasto szuka kogoś do realizacji tego projektu. No ale niezależnie kto by to realizował, darmowe treningi, fajna sprawa i dodatkowo darmowe turnieje. Więc jeżeli się okaże, że faktycznie ten projekt przeszedł tą pierwszą fazę, głosowanie ma być we wrześniu, to Was na pewno poinformuję i będziemy na ten projekt głosowali, żeby te szachy w Lublinie rozwijały się dalej. Parę pomysłów na kolejne projekty mam, no i też oczywiście czekam na odpowiedź. Mam nadzieję, że odpowiedzi będą pozytywne. A na stronę cebulowy.pl wjechały kolejne koszulki, kubki i tak dalej, rzeczy związane z cebularzem. Ja się tym nie zajmuję. Jeden z klubowiczów, Łukasz, ogarnia cały ten sklep, logistykę, wysyłanie i tak dalej. Ja niestety nie bardzo mam na to czas i no wiadomo, Łukasz nie ma jakiegoś magazynu, więc po prostu małymi partiami zamawia koszulki, kubki, wyprzedaje, no i później zamawia kolejną partię, więc jeżeli chcecie sobie zakupić, to lepiej szybciej niż później się decydować. I właśnie koszulki spoko, wygodne, ładnie się trzyma to logo, sam noszę, także elegancko. I poza koszulkami, pojawiły się właśnie rozmiary dziecięce, bo tych rozmiarów nie mieliśmy. Najszybciej elki zeszły. Elki to z tego co wiem to moment poszły, więc teraz rozmiary też dziecięce są. Są breloczki cebularza. O, tu mam gdzieś klucze. Sam taki z takim bryloczkiem zasuwam.
Kubki też cebularza, no ja tutaj te kubki to też mam i korzystam, także polecam. I magnesy jeszcze są, tak, są magnesy jeszcze cebularzowe. Najlepiej oczywiście się opłaca w pakiecie zamawiać, także z tego chyba najlepiej po prostu korzystać. No dobra, szanowni cebularze, także koszulki klubowe, przynajmniej plus 200 do rankingu, strona cebulowy.pl. I cóż, jeżeli w sumie chcielibyście, żeby coś jeszcze pojawiało się w tych podsumowaniach działalności klubowej, no to dawajcie znać. No i cóż, pa pa!